Z notatnika dietetyka. Twoje zdrowie w Twoich rękach. A B C żywienia z Magdaleną Kopel.
Witam. Dziś kilka słów o diecie wspierającej nasz mózg i przeciwdziałającej zmianom neurodegeneracyjnym. Jest to istotna kwestia nie tylko dla osób starszych, ale bowiem podobne zasady będą nam towarzyszyć w momencie, kiedy chcemy zadbać o lepsze skupienie naszych dzieci w szkole czy nasze w pracy. Wiele osób mogłoby założyć, że funkcjonowanie mózgu zależy tylko od uwarunkowań genetycznych lub przypadku. Mało kto wiąże je z dietą, a dieta Mind ma udowodnione działanie prewencyjne przed pogorszeniem się funkcji poznawczych, a to, co jemy i co udowodniono, ma ogromny wpływ także na układ nerwowy i zapobieganie lub opóźnianie pojawiania się wielu chorób. W założeniach tej diety zostały wyodrębnione składniki, które są brain healthy, czyli zdrowe dla naszego mózgu, oraz te niezdrowe. Do grupy tych poprawiających sprawność umysłową zaliczone są na przykład warzywa zielonoliściaste i inne warzywa, owoce jagodowe, na przykład truskawki, maliny, jagody, o których dużo mówiłam w kwestii antyoksydacji, orzechy, nasiona roślin strączkowych, produkty pełnoziarniste, ryby, drób, oliwa z oliwek i wino. Natomiast do grupy najmniej korzystnych produktów zaliczono czerwone mięso, żółte sery, ciasta, słodycze, produkty smażone oraz oczywiście fast food. W diecie dla poprawienia funkcji kognitywnych zwraca się uwagę na częstotliwość spożycia zielonolistnych warzyw i jest to codziennie, orzechów trzy cztery razy w tygodniu, na niski indeks glikemiczny oraz niski ładunek glikemiczny diety, którego tak naprawdę nie trzeba kontrolować, kiedy prawidłowo dobierzemy produkty. Dla kogo są założenia diety Mind? Może być ona stosowana przez osobę, której zależy, aby żyć jak najdłużej, jednocześnie będąc w pełni sprawnym intelektualnie. Ten sposób żywienia ma, według mnie, dobrze dobrane produkty i założenia i można go stosować całe życie, aby zapobiegać nieodwracalnym zmianom w organizmie, które mogą się pojawić, kiedy jemy przez dłuższy czas nieodpowiednio. Taka profilaktyka dietetyczna polecana jest też dzieciom i osobom młodym, kiedy rozwój ich mózgu jest największy. Stosując podane tu rozwiązania, oprócz zachowania fit mózgu, można zrzucić kilka kilogramów, zaopiekować swoje serce oraz jelita. Dlatego jeżeli jesteś w biegu, cenisz dobre jakościowo produkty, chcesz zostać w formie fizycznej i psychicznej na lata, sięgnij do podanych przeze mnie informacji i wypróbuj to rozwiązanie już dziś.